O godzinie jedenastej trzydzieści otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku na ulicy Piłsudskiego. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia zastaliśmy kolizję trzech samochodów osobowych, w których uczestniczyło pięć osób. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i pomocy jednemu kierowcy, który lekko ucierpiał w tej kolizji. W zdarzeniu brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce, dwa samochody policji i pogotowie ratunkowe.